Za mną szkoła w Milówce z historią, chyba najstarszą placówką oświatową w naszej gminie. No i co, proszę Państwa? Poprzednia stara władza otynkowała, wymalowała szkołę, ale tylko po to, żeby nadać imię uroczyście, kiedy władza przyjedzie. Obecna władza tą szkołę zamknęła. Dobrze, że mieszkańcy uratowali ją przed zamknięciem i stowarzyszenie prowadzi. Ale proszę zobaczyć, jak druga strona tej szkoły wygląda. Do tej szkoły chodzą dzieci. Ja nie obiecuję. Ja po prostu mówię, że w pierwszej kolejności, jak będę burmistrzem, ta szkoła zostanie wykończona. Dlatego, jak będziecie szli na wybory, to zastanówcie się, na kogo głosować. Czy na tych, co obiecują i nie widać konkretnych działań, czy na tych, którzy swoją pracą przynajmniej pokazali, że można coś zrobić. Ja proszę was tylko o jedno. Przyjdźcie głosować i jeśli możecie, to głosujcie na KWW Jacka Filipka.